Witam. Dzień dobry.
Jo, ale jest dokładnie taki sam ziomek z takim samym nickname'em? To co on ma? I w nick... Dziwne.
Nie no, stare zdjęcie, tak patrzę, to te argumenty są podobnej jakości. Po prostu tutaj jest.
Poczekaj, wchodzę, żeby zbadać.
Chociaż, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Zobaczyłem jedno zdjęcie i nie wiem, nie wiem. Wydaje mi się, że one są po prostu tutaj. Dobra, one są trochę większe chyba.
Poczekaj, robię.
Ale wiesz, jakie może być case tych?
No.
Nie, chyba ma zboostowane.
Ma zboostowane?
Fuck. W pewnym momencie, chociaż nie wiem, na jednym zdjęciu wygląda tak, jakby nie miała. Nie wiem, nie wiem, ja się nie znam.
Czekaj, czekaj, wchodzę głębiej, wchodzę głębiej, wchodzę głębiej. On ma wszędzie takie, i on ma wszędzie takie same.
Ja się nie znam. Ładne są, ładne są, ładne są, ładne są argumenty.
Czy może rzeczywiście zrobione? Ale nie, nie.
Wydaje mi się, że są pociągnięte po prostu do góry, to mi się daje. Za pomocą tego.
A, no nie, no jest zdjęcie 2022, 2022.
Aśka wstanie i powie, Aśka wstanie i powie, dobra?
Dobra, tak, tak, potrzebujemy.
Zróbmy tak, zróbmy tak. Aśka wstanie i powie, mówię serio.
Potrzebujemy opinii Aśki. Halo, Karla, ty się wypowiesz? Ty jesteś kobietą, ostatniej, przynajmniej tak mi się wydaje. Czemu ja mam ją zmutowaną w ogóle na Twitterze? No Olafa może ciężko? Tak, Olaf generalnie to jest kontra Skarnera, ale my w takim wypadku nie chcemy wygrać i chcemy po prostu przeżyć.
Deola tutaj jest turbo dobry w nas.
No jest, masz, bo jest Rakan, Skarner, no Hwei. Cześć Radnek. Czemu ja ją wymutowaną? To mnie ciekawi.
Opinia Aśki o cycach innej baby. Co?
No.
No ale to co jest w tym dziwnego?
Daj linka jeszcze raz. <laughs> Proszę, zostawiam do analizy.
Raz, raz, test, test. Halo, halo, halo. Raz, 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 raz.
Ghost Exhaust. Tylko że ja nigdy nie wejdę z nim w jakąś większą, dłuższą wymianę. To po co on tak gra? Giga dziwne.
Exhaust? Na Kha'Zixa ma.
No chyba ta, może on po prostu będzie proxy grał.
Ale bez flasha jest useless, chłop.
No jak nie, jak ten, jak nie przedłuży ulta, no to zginie w sekundę.
Imo. Co to za zakolec Olaf, ty?
Dobra, ja tu...
Znaczy zakolak.
<laughs> Zakole, no.
Zakolak Olaf.
Fajne akurat jest ten skin. Ej, dobra, ej, poczekaj. Rzeczywiście ma zrobione chyba. Bo znalazłem jakiegoś stare zdjęcie jej. Nie, nie ma. A może ma? Jezus Maria, człowiek.
Dobra, czekajcie. Ja zapytam po prostu jej. Hey, did you have a boob job?
<laughs> Ej, chłop miał rację chyba, że on followuje od 10 lat.
Did you have? Ale w ogóle to jest mega creepy, że ktoś followuje jakąś dziewczynę 10 lat, naprawdę.
No.
I on wie.
I to nie jest jego dziewczyna albo znajoma.
To jest moim zdaniem trochę, trochę dziwne.
Nie znam.
Ja bym powiedział, że Shini followuje 10 lat. Wcale nie wiem, gdzie mieszka, na jakiej ulicy w Katowicach. W Tychach.
<laughs> Likuj dalej. Niektórzy na to już tylko czekają.
No to, no czekaj, no przecież chyba mówiła otwarcie, że Tychy, nie?
No tak, tak, spokojnie.
Już myślałem, zlikowałem. Ja ciebie followuję 6 lat, czy to dziwne? No nie, ale jesteś chłopak, chłopak, nie?
Znaczy tak, ale followujesz go też jego z Twitcha, a nie go dla wyglądu, nie? Ona chyba, nie wiem, czy ona coś robi w internecie innego niż wygląda. Zaraz zobaczymy, ma Linktree podpięte.
No ale ja.
Ma uwaga, TikTok, Insta, Twitch, Twitter, Fansly.
O, o.
No to już ja wiem, co widz followuje.
Ja jestem fanem.
Uwaga, zaglądam. I don't do ratings, customs and so on. A, czyli po prostu farmi hajs. Szczerze, I can respect that. Mogę to szanować, bo to jest w ten sposób farmienie hajsu.
Dobra, full focus na gierce, full focus na gierce.
Tak, full focus. Koniec rozmowy o cycach. Cześć, Mitrik.
Zobaczysz moje na majówce.
Ja cię followuję dla wyglądu, śmiej się dla mnie do kamery.
Wstydzę się. Pedro P. Ale agresywnie gra. Ej, dobra, muszę zmniejszyć zasięg tego W, nie? Q. O! No, ale my generalnie chcemy się z nim tylko po prostu poke'ować, nie chcemy go olinować.
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Bo olina to on wygrywa. O! Aj, chyba mogłem flashnąć, nie?
Katapultę stracił.
My bad, my bad, my bad, my bad. Czy nie flashnąłem, czat? Czemu zginął od pasywki? Nie wiem. Ale dobra, dużo traci. My bad, my bad. Take notes, boys. Nie róbcie jak ja. Ha! Stracił kanona. Dobra, on przegrał linię, tylko nawet o tym nie wie.
No mój też traci wykonana.
No i widzisz, GG. Co jest? Dobra, nie mam HP. Ej, abyśmy go zbejtowali?
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
A.
Krasiek Junior behind, nie? Idzie Kazik za ciebie.
Uff.
Koppers, dziękuję pięknie, nowy Prime, przywitamy go serdecznie jakimś fajną emotką.
Ma go sam chyba. Nice, ale close to było. Kurwa. Too close for comfort tak zwane. Dziękuję w ogóle. Co to było? Jakbym suba słyszał.
Już na głowę ci siada.
No, a może po prostu chciałbym usłyszeć subika.
No nie mogę.
<clears throat> Sam się zbejtujesz na to? Ej, tak? Fajno. Ale kupiłem tira, bo nas nie stać na item.
Gra stópkę i gra skorcza. Co jest? Jest jak gówno.
Będzie gituwa. Właśnie dziwne, no. A takie turbo sustain. Czy buchnę dla widza? Nie, ale zrobię... To jest moja w ogóle nowa, nowa ulubiona emotka widza.
Nara, widzimy się w lepszych czasach.
<laughs> Nie no, Robercie, co ty gadasz, oni na dwóch siarzach siedzą, no. Co ty mówisz? Ale dobrze, no. Ktoś mnie musi wspierać w ciężkich czasach. Oj.
GG J G Div, nie?
Ty, jak łatwo się zgankowi tym Skarnerem. Jezus.
Oj, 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 co robię?
What can I say except... Gdzieś jak zrobiłem zryw do tyłu? Żeby za szmaty go złapać? O, 6-2. <laughs> Ale jaja.
No, nie trafiłem z W.
Oho. Ale generalnie widzowie skończyło się, nie? Babci stronie. Ale it's fine. Nie, play to nie wezmę.
Przytrzymaj tę falę.
No to prawda. O, i szósty. I będzie dive.
Nie, mam wrażenie, że jak giną 3v2 w 3 osoby, to to może być ciężka gierka, ale wygramy to, wygramy to. Jak mamy po kim skakać, to my to wygrywamy. Ja w ogóle z Kaziksem jestem dobry.
Ta, po mnie będziesz skakać.
Możemy to wygrać, możemy to wygrać.
Ta. O, będzie dive na pewno. He will dive 100%. Oj, chyba Ola schodzi powoli? O, bot zabił.
Ale późny flash od Kaziksa, o Jezu.
Szkoda, szkoda. No może nie chciał. Dobra. Może to się jeszcze uda zrobić potem. No nie gadaj, że mi przerwie, nie? Dobra, wracamy. We back, we back. Ciekawe, co poleci. Dobra, daj jeszcze raz to. Śmieszna? No jest śmieszna. Oj, ciaramba. 0-3 Twitch. Dziwna, dziwna sprawa.
O! Dem jest ciekawe.
A, bo ma Krakena.
Pedro, Pedro.
O Jezu. Najgorsza sytuacja, jak nie ma leśnika do współpracy.
Nawet blisko nie... No, może było ciutkę blisko. Co się stało? Aha, nie, no. Ja wysiadam, Remigiusz, sorry.
A, Predicted. Da, daj.
O, siema. Spoko.
Bierzemy jakąś, no nie.
Spokojnie, ja się stankuję.
Jestem, jestem, jestem.
Mamy ją? Masz ją, masz ją.
Mam ją.
Zostawiam, zostawiam.
Niech se weźmie.
Aha, pasywka dobiła, pasywka.
Jaka pasywka? Ile ty bijesz na pasywce?
Bo ja mam pasywkę. 9,4 max HP na max stackach.
Ale co sekundę?
30% HP. Już ci mówię. To jest 3 staki przez 4 sekundy. Sporo. Dobra, tego lawa dałoby się zabił. Ma ult na pewno. Trzeba uważać. Ale mamy red buffa. O, idzie do mnie.
Uciekaj.
No. A nie, oni krugi robią. Tam te. Ojeju. 3-7! 3-7! Ej, to już jest zaawansowany feeding, nie? No ta, ale no mógł troszeczkę chociaż próbować nie feedować, nie? Wojtek, zrobisz tak? <laughs> Mogę spróbować. Ja już jest dużego zabić, tylko że no, że go spółkować. Dobra, przepuszuję to po prostu. Chyba jakoś trzeba antyheala kupić na niego też. Ech. Lika, lika, lips.
Dobra, Lucian bez... Lucian no flash. Uważaj na topie na chwilę teraz. A nie, chyba nie musisz. Tylko żona może być. Nie zrobię tak. Zgrywa kozaka, no.
O! Tepuję. O, o. O, o. No unlucky. Ale Olaf stracił kanonka, także worth it. Janna zeszła, no niestety.
Tam... Żona tam idzie była, ty. Z tobą i ze mną grajmy. Będzie git. Podbiegam, nie ma merki.
Spoko, spoko. Dobra.
O, patrz, patrz. On ma erkę, nie?
On ma ulta, nie? Ta, ma erkę.
Ta, spoko, luz.
Trzeba go skajtować, skajtować. Okej. Dobra, masz go, masz go, zostawiam, albo...
Ojej, ale co się z midem dzieje? Mogę tak zrobić tak? Nie. Życie jest piękne, widzu. Nie ma co liny wyciągać. Uff, Rakanik 5-0. Kha'Zix 1-3, nie? 1-6. Powiem tak, no. Soyboy Kha'Zix i Sigma Rakan Player. Czemu Olaf ma 4-5 i shutdown? Ej, coś się zbugowało? Can you give me please? Oj, chyba chce mi nawrzucać, nie? O, dzięki.
Kurczę, jakbym tam był.
Unlucky. To dużo czy Wojtek? Przez muzykę troszeczkę. Ja w ogóle mam... Ja mam gorszy performance przy mocnej muzyce. A co się stało, Vivi? Czego nie zauważyłem? No tak, no tak.
Teraz shutdown poleciał, więc fajnie, ale na przyszłość?
Idę. Też, ale... Solo goldzik.
A co to recik złoży? Hehe.
Oj, Twitch też. Nie gadaj. No co robi ten Kazik? Przecież nie no.
Jestem tutaj, możesz ściągnąć, żebyś się.
Ta, jakby, możemy wjechać, jakbyś wiesz, że wjechał, to ja przedłużam swoim ultem, nie?
No, na Drake'a se pójdą.
I też będzie śmiesznie.
Nie, nie, ty wjeżdżasz pierwszy. Ja muszę po kimś wjechać, nie mogę sam.
Okej.
W sensie po kimś, że za pomocą E.
Mhm. Co oni low byli?
Ale możemy.
O kurwa.
Na lafa to średnia, no panowie, co wy?
Nie no, sface'checkował, sface'checkował, sface'checkował. Ty idą do mnie?
Podbiegam.
Sorry.
Okej, tylko niepotrzebnie straszowałeś.
No, no, no. Trochę się rozpędziłem. Waj. A trochę troluję mu.
No to po co odskakujesz?
Aha. Chłop. Nie wiem właśnie. Ma chłopa przy sobie. A, jeszcze Shadow. No co za zaklęcie z niego, nie?
Dobra, ja mam czapę.
Kurde, kiedyś mi się wymsknie, nie? Za to gadanie.
Dobra. Ja mam, okej, no nie, no ja jestem turbo siłaczem jestem.
Fajnie. Iść! No już nie mogę. Nie! Nie powiem. No ja też w sumie.
Wygrywamy walki ze mną.
Ale fajne cleary ma ten Kazik. Nie, nie Kazik. Tak. Ty, co jest? Twitch go... Nie, obity był. O. No właśnie. Fajno.
Walczmy, walczmy, walczmy.
Tak, walczmy, walczmy. Jestem. No niestety przeskoczyła. Pyk ściana.
Mam erkę cały czas, mam erkę cały czas.
Dobrze, ja cię mogę zeslowować.
Dobrze, on boli, ma ze sobą jeszcze.
Dobra, ja muszę jakieś listy złożyć, bo...
To jak trafię skota, cię zhealuję. Znaczy wszystko.
Dobra.
Zbejtuję waj, do ciebie dasznę.
Czekam bardziej, aż on wiedzie.
Dobra, mam heala, chodź.
Fiu, fiu. Dobra, chyba już nie ma, idziemy to. A, puszeta. Wiem, że chcesz powiedzieć, no trochę kusi, nie? Trochę kusi, trochę się ciśnie na usta, bo to jest takie dźwięczne, dźwięczne bardzo słowo.
Kupię pinki. Nie robię protobelta, nie, nie.
Dobra, może jakoś wyciągnę tym skarnerkiem. Ty, mid, mid, mid? Idę?
Człowieku.
O kurczę, ludzie.
No ja nie miałem gdzie uciekać, ja miałem gdzie uciekać. To bardziej, wiesz co, ja wszedłem z E i mi zlutowała Vi, wiesz?
Was...
Bo chciałem przez ścianę uciec. Nie było wejście, to był krzyk o ratunek. Dawaj to. Oj, ciaramba, co ten Kazik robi? A tu już sobie bierze na bocie. I mean. Dobra, bo zapętli się za chwilę muzyka, widzowie, to wam puszczę coś innego. O. Nie ma ulta! Uciekajcie!
Tarczy.
No. Bup.
Nie, no, we have to focus Azir, nie? We have to focus Azir.
No. A było tak dobrze. Dobra, widzę, ostatni, bo możecie dawać już piosenki na requesta, ja wam ostatni raz puszczę tylko jedną rzecz.
Że chłop brał tę jedynkę na bocie, zamiast... Co ta akcja była tę jedynką? Dobra, tutaj, tu musimy iść.
Ostatni raz to. Ej, ja muszę ten, jak najszybciej złożyć przecież Frozen Hearta, bo Olafa jakoś ten kontrolować, szkoda.
No to chyba nie działa na jego ręce. Chodźmy tutaj.
Właśnie, chyba, nie jestem pewien. Możliwe, właśnie tak pomyślałem, to sobie to była jeszcze myśl.
On tam będzie...
Dobra, o.
Spróbuj sprawdzić Azira jakby z numerką, jak się uda. Ej, idę, idę. Uleczę go? Okej.
Dobra, git. O!
Co?
Ale, o! Jak to, jakim cudem?
Ej!
Widzę. Dobra, o Jezus, wyczyścił. Ej, szczerze zapomniałem o tym chłopie już. Cześć, Zangi. Znaczy to bardziej to, że ten Lucian jest popsny. <clears throat> Ja nawet nie tankuję za dużo obrażeń, bo mnie ściąga w sekundę.
No to ta, nie. Nie mam pojęcia.
Ale ja też tego okazji, tego Azira nie walnąłem z jakiegoś powodu. Może ma jakiś no.
No bo to ty masz cast time, nie? Na tej RC, pamiętaj.
Tak, oczywiście. No ja muszę, ale ja go zsolowałem z W. No i nie wiem, nie złapała, stał koło Olafa. No laki, może moja wina. Musiałem zobaczyć jeszcze raz, jak blisko było. Bibi było blisko? No ty pewnie patrzyłeś. O kurcze.
Kaziks.
Szuka killa, ale ma ulta niby, więc sekundę ucieknie.
Ej, możesz tu być?
Mogę być.
Jest chyba git, nie wiem. Nie, jest dobrze.
Kurwa, prawie.
Ej, złap go. A nie masz, dobra.
Nie, ja wycofam, ale ten. Ty ta wieża pada.
Uważaj, uważaj.
Ma slowa. Aha. Kha'Zix coś? Nie, może nie, głupio byłoby, nie ma obrażeń pewnie. No lucky, że nie było mnie w tej walce, no. Ja sobie rozchodziłem, ale no za wolno najwidoczniej. No wiem, w minionach nie chcę, dlatego mówię, że izolacja, nie?
No nie, no jeszcze sflaszowałem. No po prostu nie wiem, no to nie są zbyt useless ta ekipa, no ja nie wiem.
No, stali w miejscu też, nie?
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Ten Twitch.
Waxon, dziękuję pięknie. Mówisz, że wygracie, mam nadzieję, nie kłamałeś? No nie, że wygramy, że chodzi, że możemy to wygrać. No ale ogólnie mi się wydaje, że szczur tym zagrałem tę jedynką na bocie, co była walka na nosze przez pół godziny, no to nie chcę wygrać.
No. Ja muszę jakąś dobrą erkę siąść, ale ciężko.
To jest Olaf, nie mogłem skoczyć. Dobrze, zobaczyłem w ostatnim momencie, prawie leciałem portalem.
Siema, Szymon.
Dobra, no nie widzę szczur. Use cool, Twitch.
Chyba znowu się... No. Okej. Czy szukamy, czy nie?
No nie, chyba nie.
Chyba nie, nie. Mam go.
Nie!
O! No! Powiem ci, mogłem trzymać, ale nie sądziłem, że to zrobisz.
O!
No, ten, nie? Całe te. Chciałem go, wiesz co, spod tureta wyciągnąć. Dlatego tak.
No trzeba.
Nie sądziłem, że od razu zrobisz instant ten.
Dopiero podziękowała.
Tak zwane stowskie zgranie.
Dobra. Imo, jest git, jest git, jest szansa wygrać, nie?
Ta, no, niefortunnie wyszło, ale to i tak by tej walki nie zmieniło.
Nie no, no ja bym się <laughs> wyleczył.
No, nie wiem, mnie się wydaje, że o, no to nie zmieniło, ale to ja. Ty, Twitch coś robi? Nie. Chociaż?
No ja mam tarczę.
Tylko bije.
Aha, on ma erkę cały czas, okej.
Ta, Amerykę, już chyba nie zejdzie mu. No ten Olaf...
On ma erkę, on... No generalnie jest... No nie no, po prostu na obrażeń brakuje, no, na obrażeń brakuje. Są trzy postacie turbo behind, które robią obrażenia stricte, nie dają nic drużynie poza obrażeniami.
No. No ta, no ta. Trzeba tego Olafa, tego z Skarnerem gra, bo to jest naprawdę straszna kontra w lejcie.